No witam widzowie. Najprawdopodobniej, jeżeli to teraz oglądasz, to jest już po wszystkim i ogłosili moją walkę z hejterem. Trzymałem to jako niespodziankę w tajemnicy. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądał cały ten dzień, wyjazd na konferencję, yy, cała konferencja i jeżeli nie możecie doczekać się na tę walkę, tak jak ja nie mogę się na nią doczekać, to zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu: Bocian, idziesz po hejtera, a ja przypnę wam serduszko. No to zapraszam na konferencję. Siemanko mordeczki. No co, dzisiaj wybieramy się do Łodzi na pierwszą konferencję. Wy już pewnie o tym wiecie, ale walczę na niej z hejterem. Taka niespodzianka, ale zamierzam was troszeczkę potrolować. W momencie, kiedy wy to oglądacie, jest już po wszystkim, ale ja teraz będę wrzucał na Instagrama materiały typu, że jestem na Majorce. Rok temu byłem na Majorce, po prostu zgrałem sobie zdjęcia i teraz będę wrzucał jakoby, żebyście teraz myśleli, kiedy ja to nagrywam, że ja jestem na Majorce, jestem na wakacjach, a nie, że jadę na konferencję. Więc tak was troszeczkę potroluję. Okulary, które już też pewnie widzieliście na konferencji, są tutaj. Mam nadzieję, że żart was rozbawi. Wrzuciłem czterdzieści osiem minut temu, że jestem port lotniczy Wrocław. No i teraz tak jeszcze przez dwie i pół godziny, dwie, dwie godzinki nie mogę nic wrzucać, bo jestem w powietrzu. Dopiero wrzucę kolejne story, jak wylądujemy, dokładnie.
Jak wylądujemy. <laughs>
Yy, I co? Wieje, patrzcie jak wieje w ogóle. Dobrze, że teraz nie lecę samolotem. No, a generalnie to ja was nie prankuję po to, żeby was sprankować, bo od tego jest Marcin Dubiel. Yy, tylko chcę taką wam fajną niespodziankę zrobić. Jakby wy dajecie mi bardzo dużo wsparcia, dużo pozytywnej energii, to ja chcę was też tak miło zaskoczyć, no bo jestem pewien, że moja walka was miło zaskoczy, będziecie się z tego cieszyli, więc co to by, to by było takie, wiecie, zwykłe. O, Dawid Malczyński, a wrzuciłbym, no dzisiaj walczę, a tutaj wy myślicie, że jestem na wakacjach, a tu bum, wychodzę na konferencję i mam walkę. Dobra widzowie, tak jak widzicie, już jestem, jesteśmy na konferencji. Musieliśmy przyjechać dużo, dużo wcześniej ze względu na to, że mi, miałem przed chwilą robione zdjęcia. Yy, no, powiem wam, że widziałem kartę i jest mocna. Wy w sumie jak teraz to oglądacie, to już wiecie, kto się bije. Ja się właśnie dowiedziałem i, i spoko. Yy, no i co, czekamy teraz prawie sześć godzin na start konferencji. Wy będziecie mieli to za kilkanaście sekund. A my chyba idziemy na jakiś obiad, co? A tutaj klasycznie pozdrowienia dla naszego sponsora Cashify. To są najlepsze stacjonarne kantory kryptowalut. Lecimy coś zjeść. Pierwszy raz odkąd tu jeżdżę, czyli na tę konferencję do Hiltona, to zawsze wszyscy dookoła zamawiali sobie te burgery, steki. Ostatnio nawet nie wiem, pamiętacie? TAKEFUN tutaj koledzy sobie pozamawiali jakieś...
Wtedy, wtedy co frytkę ukradłeś.
Wtedy co, jedną frytkę zjadłem. To jest przeszłość. Dzisiaj wjeżdża burgerek cały i fryteczki wszystkie. Trollowanie ciąg dalszy. Szukamy jakąś fotkę, żeby na story wrzucić. Generalnie ja ciągle oznaczam Majorkę, ale to jest Lloret de Mar. <laughs> Ale myślę, że nikt nie ogarnie. Palma to palma. Oznaczamy Majorka.
I wrzucamy.
I co? Wakacje to czas zacząć chyba, co?
I zaczynamy.
Ile musimy czekać do konferencji?
pięć godzin i sześć minut.
Kolejny post dodany. Jest pięknie, widzowie. A woda taka piękna. Tutaj już...
Cieplutko, cieplutko, słońce grzeje.
Tak, słońce grzeje.
Słońce grzeje, cieplutko.
Tutaj tysiąc siedemset lajków się zrobiło. A będziecie mieli dzisiaj wakacje. Prawdziwy potwór. Robi wrażenie.
Cześć, witajcie.
Ja mam takie nietypowe zamówienie.
Z tej strony Maciej, a dzisiaj spróbujemy sobie burgera z hotelu Hilton w Łodzi.
Co, my w końcu dojechaliśmy na Majorkę.
<laughs> Tak, właśnie jesteśmy w hotelu pokojowym.
W pokoju hotelowym jak coś.
Tak, i tutaj fajny hotel w Majorce. O tej porze wille z basenem wychodziły drożej. <laughs> No i co? Jest godzina piętnasta trzydzieści sześć. A jeszcze zostały cztery i pół godziny do konferencji. Dużo czasu, ale damy radę. To...
Cztery pół godzinki, szybko minie.
To, to.
Pójdziemy zaraz co? Zobaczyć plażę.
O właśnie, no, plażę musimy zobaczyć, wodę w basenie czy ciepła.
Czekajcie, zobacz, pokażę wam yy, wycieczkę po hotelu.
Ej, a swoją drogą, <laughs> swoją drogą tak. Bo, bo my w ogóle tutaj wzięliśmy sobie obok tego Hiltona drugi hotel, bo Hilton wychodzi prawie pięćset złotych za dobę, a my tylko na kilka godzinek sobie poleżeć, bo dużo czasu zostało do konferencji. I śmieszna sytuacja się odwaliła, bo dwóch dorosłych chłopa bierze <laughs> pokój w hotelu. Za dwie godziny stąd wychodzimy. Jeszcze kamerę mamy ze sobą. No raczej nie myślę o tym, że wkręcamy widzów, że jesteśmy na Majorce.
No, no. No, ale powiedzcie, słuchajcie, no taki pokój dość duży. Łazieneczka, jak to w kurortach. Standardowa. Grzejnik grzeje, mimo że to Majorka. Prysznic jest. No, taki room tour szybciutki, mam nadzieję, że wam się podobał. Telewizorek jest. Polskie programy mają w tej Majorce, to o dziwo.
Polski karnawał. Dobra. Co? Widzimy się niebawem.
Tak, że on zejdzie ze sceny i od razu będzie w ramie?
Nie, my będziemy to pokazać.
Cyk!
Jak, jak, Robert, jak Robert odpali samochód i pokaże telefon, wracamy jeszcze na was, będących tam.
Jesteśmy już na konferencji, teleportowaliśmy się w sekundę z Majorki do Łodzi. Ale mi dali nutę.
No dzisiaj do pełnej sprawności, w szczególności Amadeusz, jak wiesz, miał kontuzję.
Z panem, z panem.
Nie wiem, dlaczego jest, jest tutaj taka reakcja. Nie mam pojęcia. Na Instagramie nie mam ani jednego. Nie, no może się zdarzy tam kilka obraźliwych komentarzy, ale naprawdę to jest mniejszość i no i co, no jestem tutaj dla tej, dla tej większości, która po prostu jest za mną.
No i co widzowie, ja już po konferencji zostałem oficjalnie ogłoszony, że walczę na Fame czternaście z hejterem. Konferencja mi się podobała, <laughs> naprawdę były mega dymy. Muran z Alanem dali popis. E, no co, a, a moje dymy z hejterem spokojnie, myślę, że będziemy mieli face to face'a. No także widzowie, e, troszeczkę zdziwiło mnie to, że z hejterem dostaliśmy tylko po jednym pytaniu. Jakby federacja wie, że mamy mocny konflikt, mogliśmy tutaj spokojnie poddymić, poatakować się. No ale gdzieś tam rozumiem, że Alan z Muranem też muszą mieć miejsce do wyszalenia się. Myślę, że na drugiej konferencji to będzie już zupełnie inaczej wyglądało. Na pewno będę chciał face to face z hejterem, spojrzeć mu w oczy, a tam może się dużo rzeczy wydarzyć. No i tak jak widzieliście, miałem wcześniej przygotowane okulary takie, żeby odbić hejterowi piłeczkę, że wsadzę palce w oczy. E, ale w trakcie chwilę przed konferencją z Marcinem wpadliśmy na genialny pomysł. Na drugiej konferencji to wiedzie i myślę, że to będzie sto razy lepsze niż te okulary. Ale to już, to już się sami przekonacie. Sam się w sumie nie mogę doczekać drugiej konferencji, bo wymyśliliśmy coś takiego fajnego i na pewno was to rozbawi, ale i też będzie mega mocne. Także no czekajcie. O, i coś, co zaskoczyło, wydaje mi się, wszystkich, bo ja się ich tutaj spodziewałem. E, nie ma naszych zadymiarzy, naszych uczestników największej telenoweli w historii, w historii polskich freak fightów, czyli Amadeusza i Adriana Polaka. Ciekawe, czemu ich nie ma, może szykują coś grubego. Może ta puszka Pandory w końcu zostanie otwarta. Nie wiem, nie wiem czemu ich tu nie ma, ale nie ma. A, pst, i najważniejsze. To się jeszcze nie wydarzyło, ale wy to już wiecie, ale oni jeszcze nie wiedzą. Xayoo i Nitro walczą, ale to będzie zaraz dopiero. Także Nitro, lecimy.
No ale...
Witam serdecznie. Po konferencji, po wszystkim. Jesteśmy już w samochodzie, czas operacyjny dwudziesta druga trzydzieści. Teraz tak sobie myślę, że w sumie może to i lepiej, że nie zadali nam żadnych pytań, że ja dostałem jedno pytanie i hejter dostał jakieś tam jedno pytanie, bo jutro nikt nie będzie już pamiętał o tej konferencji, a na drugiej konferencji, która będzie na sześć dni przed, jak wtedy te dymy z nas, z nas wyjdą i znienawidzę go jeszcze bardziej i może coś się stanie na tej konferencji, to wiecie, to te, ta agresja i te emocje przeniosą się na walkę, a jak nawet teraz jakby mi bombę sprzedał hejter, to ja za miesiąc już bym o tym nie pamiętał. Także moim zdaniem fajnie, że tak się za-, wydarzyło. A poza tym na naszej części nie brakowało dymów, no bo Muran z Alanem dali radę. Dziewczyny też się bardzo dobrze spisały. No i akcja z arbuzem wygrała wszystko. E, no to co? Ja myślę, że jeszcze będzie face to face mojej hejtera, a jeżeli nie będzie, to zobaczycie, jaką petardę przygotowaliśmy z Marcinem na drugą konferencję, ale już cii, nie będę wam nic zdradzał. Także co widzowie, tak wyglądał cały nasz dzień. Dzięki, że obejrzałeś cały ten film. Jestem ci naprawdę wdzięczny. W ogóle Chyba takiego aplauzu nie dostałem nigdy. Jak tyle razy wychodziłem na konferencję, to, to, to nawet nie było blisko w dziesięciu procentach, żeby, żeby zbliżyć się do tego, co dostałem tutaj. Po prostu, kurde, gwizdy, okrzyki, bocian, bocian, wow, taki masakra, no kurwa, dziękuję widzowie, bo, bo byłem w szoku, no, no legitnie byłem w szoku. Wiedziałem, że po, po zwycięstwie pewnie tam kilka osób zacznie mnie bardziej lubić i dostanę coś tam ten, ale takiego ryku się po prostu nie spodziewałem tam, także dziękuję widzowie, naprawdę bardzo mi miło. No i co, i postaram się już was nigdy nie zawieść, i, i, i bo będę chciał taki okrzyk zawsze dostawać. To mnie motywuje mega, ta, ta wizja zwycięstwa, zwycięstwa i <laughs> wizja tego, że znowu, znowu mnie kochacie, znowu mnie lubicie. Nie, nie, nie zawiodę, obiecuję.